Witam Was ponownie. Dzisiaj e, będę za sterami John Deere'a pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt M. Mam za zadanie e, przywieźć jedną kulkę słomy. Oczywiście tutaj właściciel mi pozwolił, e, więc tak. Jest na C i muszę załączyć, no, załączyć B, żeby nie za szybko to wszystko leciało. Załączamy byczka. Odpalony. Eee, muszę załączyć napęd. Że jest tutaj na boku. Gdzie ten napęd się załącza? Tarararam. Mhm, mhm. Muszę to obczaić jeszcze. Gdzie on to mówił? Napęd, napęd. A tam. Może i bez napędu jako pójdzie. Bo tu widzę nigdzie nie ma. Ja się tu nie będę zastanawiał. Dobra, mamy biegi. Mamy zabawę. Tak, to jest podpowiadane. Mamy dalej na luzie. Aha, dobra. Nie chcę się tutaj jakoś za bardzo przechwalać, że nie wiem co, bo to dopiero pierwszy, pierwszy mój podjazd. Ups. A, widzicie, tutaj się udało. Nie? Dobra. No. A węże? Ach, fajnie się siedzi. Bardzo fajnie, tylko no przez tą maskę strasznie tam widoczność jest średnia, jeśli chodzi o ogólnie o coś podłączenie. Średnio to widać.
Nie podeptać na pracującej pompie, wiesz, o co chodzi.
Wiem, muszę go zgasić.
Tak.
Za duże <clears throat> ciśnionko.
Oj, panie, panie. Myślałem, że go kurde podniosę, ten cały przodek tym.
Co? A wiesz co?
No.
Jeszcze moja rada opuścić go na dół. Bo ciśnienie jeszcze węża.
Opuść go. Ciśnienie jest węża, wiem właśnie o tym. Teraz panie krótko, nieźle i wyraźnie. Kurde, upierdolę się cały w oleju.
O, kliknij. Ja są puste.
Tak? Ten też? Ten też. Oj, kolego, kolego, żebym ja musiał to za ciebie robić. Twój ciągnik.
Rób, rób, ja to nagrywam. <laughs>
To tak ciężko idzie?
Tak, to powinno tak ciężko iść właśnie.
Kurde. U mnie to trochę lży jest. Troszeczkę.
Nie strasznie ciężko, tak?
Dobra, skoczę.
Dobra.
Już tam jakieś szmaty.
A wciągnij mnie, wiesz?
Dobra. Jest ok. Dobra. Siedzenie bym sobie dał do, bardziej do przodu. Uuu. <laughs> Tędy nie przejadę.
Stąd? Dobra, bo my nowy nabytek mu pójdzie. <laughs> Ha, widzisz.
Trochę cię wspomogę.
No, tu był napęd, nie?
Tak, to jest napęd.
No, bo ja żem wziął. Wyłączyłem go, bo on był włączony.
Tak?
No.
Nie, to musi być włączony właśnie.
No to czemu nie idziesz nagrywać?
Co?
Czemu nie idziesz nagrać?
Trochę cię pomogę tutaj. Żebyś... No to jest z czwartego piętra, dasz sobie radę?
Co tu masz?
Obornik.
No to dobra, to dam se radę.
Co? Wieź tu. O, no dobra, weź tego ze środka, w sumie to jest żadna różnica.
Co, AgroMaxxx YouTube sobie nie da rady?
Oj, nie wiem, powierzam ci swój ciągnik.
Aha, ty mówisz...
Ej, kogo to żeś włączył?
No i co, ty mówisz, że z czwartego piętra?
Nie, to weź tego ze środka, wiesz? Trochę prościej będzie.
No to muszę dwa nabrać zarazem.
Co? Nie, weź tego ze środka tutaj, z dołu.
Okej. Okay. Bo mi tu troszeczkę ci powiem... Nie.
Właśnie to jest za...
To jest głupota trochę z tym...
Jednotłokowy, nie?
Z tym twoim... Bo ja nie wiem, jak to teraz to... No, to znowu jak ta przyjechała, to ta znowu odleciała i to jest... To jest ten problem.
No i teraz spróbuj ścisnąć. Spróbuj trochę zbliżyć się do siebie. O, i wsuwaj się powoli.
O.
Żaden problem przecież. Teraz sobie rozszerz, jedź. Pytkę, o, i ściśnij. Mocniej.
Czekaj. O.
A, paruje coś. Któryś pił.
O, bo ty po tym. Patrz ta. Kurde.
Zaraz się trochę zmartwię, ale to żaden problem.
Pewnie gdzieś ją trzeba położyć.
Tak, trzeba położyć tak, że musimy ją kawałek ręczny przepchać. Powoli, powoli, spokojnie, to jest...
Bez nerwów.
Wolno!
O Jezu, pobuję cię trochę. No, gdzie ją trzeba położyć?
Trzeba ją położyć tak łapami mniej więcej...
Wiem, że wepchnąć ją tam do obory.
Nie, pchać nie będziemy. Tu jak te sznurki to są, wiesz?
No, ale to nie będziemy pchać, no, ale trzeba ją tam odłożyć.
No.
Połóż jak te sznurki, co? O. Dobra, stop, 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 stop. Bo dalej już nie wiedziesz, bo się ześlizgniesz, no.
No.
I puszczaj. I cofnij na razie. Teraz mam nadzieję smutną nowinę, ale musimy to zrobić, bo tak czy inaczej.
Bo?
Musimy to przepchać dalej.
No ale to tylko jedna chyba, nie?
Tak, jedna, jedna.
No to ciągnik jedzie na podwórko.
Nie no, na razie go zostaw. Przepchamy go i wrócimy po niego, dobra?
Dobra.
Weź go na parkingowy bieg.
Trzeba go trochę oczepać, bo widzę, że... Ło.
Tak?
Syfu.
Ja sobie ubiorę, ubiorę się na roboczo. Daj go na parking.
Parking, parking, parkingowy.
Tak, parkingowy bieg.
Jestem człowiek.
Ja się ubiorę na roboczo i idziemy go przepchać do łobory. Znaczy praktycznie do łobory.
Nie wiem, przed łoborę. Żebym ja musiał tak ciężko pracować u ciebie i się jeszcze brudzić?
Pracuj, pracuj. Będzie nagroda jaka może.
Ta, łobiot.
Bimber!
Bimber. Ja chcę wino.
Chodź ze mną.
O Jezus Maria, czekaj, czekaj. O, widzę, żeś nie jadł dzisiaj.
No właśnie, że nie ja to nagrywam.
Przecież te kiełbasy od tych twoich byków to nie są takie jakieś za... Za cudo bym powiedział. O, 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 ej, no.
No! Do samego mnie zostawiał?
Nie no, dawaj, no, dawaj, dawaj. <laughs> Co ty się...
Nie damy rady.
Patrzę się, człowieku.
O!
No.
Jeszcze raz. Dobra, będzie i.
No, daj ty spokój.
Niech leży.
Nie masz siły. Co tam, Pimpek? Oj, Pimpciuś. John Deere Power.
John Deere Polska, pozdrawiamy.
A, bo ty nie masz aparatu. A, zrób mi jakieś ładne zdjęcie.
Co?
Na miniaturę mi zrób zdjęcie ładne. Bo fajnie go ustawiłem.
Ja już w słomie, a tak do szkoły pójdę jutro.
A idź do szkoły, słuchaj, ja do pracy nie lepiej pójdę. No. A to nie, chodź od boku, ej.
Co?
Od boku. Ja lubię, jak są zdjęcia od boku.
Od tej strony?
Tak, bo wszystko widać i takie bardziej zaciekawienie. Ale sprzęcior. Poko mi, jak to to robi. Nie no, chłopie, poezja, jak mi to wyślesz i zrobisz jeszcze miniaturkę.
No kapie mi na kurde ten.
Dobra, o.
Czekaj, minuta, minuta, już zrobię to takie dokładne.
Widać, że ten YouTube nauczył cię roboty.
Dobra, no.
Słuchaj, to nie top model i nie sesja zdjęciowa.
Ale jest piękny.
Nie powiedziałbym. <laughs> No ale okej.
<laughs> John Deere jest piękny.
No. John Deere is so beauty.
Ja.
No dobra, po, po, polmy hospodara.
O. Wjeżdżamy na dwój, nie będziemy się bawić, ta, która obalimy to.
Pomalutku, bez pośpiechu.
Zadzwonimy po policję.
Ja ci dam.
Na bezdechu.
U siebie jestem.
Ale ta hydraulika szybka to jest super. No ci powiem. No.
Ja sobie taką myckę ubrał, kurna, będę tego.
Później powiedzą, dziecko w mytce jeździ.
Kobiety będą oglądać, a...
Da, o.
A ja w czopce roboczy.
Matula mi tu już musi, widzę, się pokazać.
A niech się pokaże.
No, pa. Eee, kurde.
Ucieka.
Eee, chodzę tu.
Uciekły guni światłami.
Eee. Moja mamusia uciekła.
Nasza.
Nasza wspólna, bo my bracia, jakby kto nie wiedział. No, mogę go tu?
Tak, tu cię stoi. To trochę bliżej opryskiwacza, wiesz?
Co?
Bliżej opryskiwacza nawet dojedź.
Tak? Okej. Ui. Dobra, bo w niego wjadę.
I stop, tak, tak.
I się skończy nowy nabytek.
Szkoda kruczkowiaczka.
Tam go jako tako usadowimy. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że filmik się nie spodobał. Zobaczyliście ta codzienne obowiązki zimowe w G R Haruza. <laughs> No.
O, dokładnie tak. Tak to wyglądało.
<clears throat> Dobrze jest postawione?
No, no.
Dobrze, może nic tam nie poucina żadnych kabli, ani nic, ani przewodów. Jest okej.
No jeszcze mi się nie zdarzyło, jak...
Jak Boga kocham, nie?
No, jeszcze tak się nie zrobił.
<laughs> Dobra, jak tam mam czas?
czternaście minut.
No.
czternaście minut my jedną kulkę przywozili.
<laughs> Ze mną to długo schodzi.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie no dobra, trzy...
Z Kietrza by nas wywalili.
trzymajcie się i do następnego.
<laughs> Siemaneczko.
<laughs> Na razie.